Współczynniki wielomianu spełniają warunek, że każdy następny jest dwukrotnie większy od poprzedniego. Wobec tego pierwszy to jest równe dwa a zero, drugi to będzie dwa a jeden, czyli możemy to zapisać jako dwa razy dwa a zero i dwa razy dwa to będzie cztery a zero. Następnie mamy a trzy, czyli to jest dwa a dwa, dwa razy cztery a zero i mamy osiem a zero. I czwarty to jest dwa a trzy, jest równe dwa razy osiem a zero i to jest równe szesnaście a zero. Suma współczynników wielomianu jest równa jeden. Stąd wynika, że a zero dodać a jeden dodać a dwa, a trzy oraz a cztery jest równy jeden i podstawiamy. a zero no to jest a zero, bo to jest liczba bez x. Tutaj mamy z samym x, bez żadnej potęgi, czyli do potęgi tak naprawdę pierwszej, której nie zapisujemy, to jest dwa a zero. Do drugiej, czyli mamy cztery a zero, do trzeciej to jest osiem a zero i mamy do czwartej to jest szesnaście a zero i to jest równe jeden. Zliczamy lewą stronę, otrzymamy trzydzieści jeden a zero jest równe jeden. Dzielimy przez trzydzieści jeden, czyli a zero jest równe jeden przez trzydzieści jeden. W takim razie pierwszy to jest dwa przez trzydzieści jeden, no bo musimy zrobić razy dwa. Następnie drugi to jest dwa razy, tutaj mamy dwójkę, czyli cztery przez trzydzieści jeden, trzeci osiem przez trzydzieści jeden i czwarty szesnaście przez trzydzieści jeden. Szukamy wielomianu, który będzie przyjmował p-, wartość, postać szesnaście przez trzydzieści jeden i mamy x do potęgi czwartej, bo zaczynamy zawsze od największej potęgi, dodać osiem przez trzydzieści jeden x do trzeciej, dodać cztery przez trzydzieści jeden x do drugiej, dodać dwa przez trzydzieści jeden x i dodać jeden przez trzydzieści jeden.